Dzień dobry, Herosolanie, tutaj wasz pan Łyżka. Widziałeś już piąty, przedostatni odcinek Falcona i Winter Soldiera? To wiesz, że jest grubo i mamy tonę zagadek i memów. Zatem uwaga, spoilery. I nie przedłużając już, bez przeciągania, szybciutko wlatujemy w kolejny odcinek herosołowego show Zagadki i Memy. Jak wam się podobał piąty odcinek, Herosolanie? Dowiózł? To jedziemy z rozkminami. No i znowu zaczynamy z grubej rury. Jak myśleliście, że końcówka ostatniego odcinka to był sztos, to sam początek następnego podnosi poprzeczkę wyżej. Jeśli były jakiekolwiek wątpliwości co do naszego nowego kapitana, tutaj mamy już full załamkę. Halucynacje, toczenie piany, no kurde, cały zestaw oszołoma. Czas więc, aby nasi bohaterowie odebrali Walkerowi tarczę. I to w mało przyjemny sposób dla każdej ze stron. Generalnie bardzo fajna bitka, dobrze się to oglądało, jednak patrząc na zniszczenia jakoś nie czaję poziomów mocy tutaj. To, że sam dostaje wpierdziel, to nie dziwota, ale Bucky jakiś taki słabszy mi się wydaje. Czy to, że nie ma już spranego mózgu, obniżyło jego pakerność? I co się kurde stało z jego super rąsią? Przez moment myślałem, że została rozwalona, a niby jest w wibranium i ma pochłaniać wszelkie drgania. Nawet jeśli gdzieś tam w środku jest łakanska elektronika, to chyba nie powinna strzelać iskrami. Swoją drogą to urywanie skrzydełek jakoś przypomniało mi Konstantina z Keanu Reevesem. Albo Lucyfera, albo Maleficent. No może to nie było aż tak symbolicznie, ale trochę symbolicznie było, że niby Falcon staje się trochę kapem w tej scenie, przejmując tarczę, oddając skrzydła. A co się dzieje z urwanymi skrzydłami? Zdaje się, że ma je przejąć Torres. Właśnie. Dawno nie było Torresa. Gdzie on się podziewał? Troszkę nienaturalny jest ten jego powrót. Wydaje mi się, że twórcy co nieco wycięli, no ale nie wiem. Wiem za to, że Torres w komiksach też ma skrzydła, ale nie mechaniczne, bo w wyniku eksperymentu na nich jest raczej hybrydą człowieka, ptaka i wampira. Tego bym się w serialu nie spodziewał, ale może jednak jakimś cudem naprawi sobie te posamowe skrzydła i będziemy mieli drugiego Falcona. Wracając do Sama. Kurde, ten odcinek to jedna wielka rozkmina na temat tego, czy w końcu ma być kapitanem, czy nie. Zaczynając od samego zabrania tarczy po kolejną wizytę u Isaiah Bradley'a. Pewnie was to nie zdziwiło, ale to Ameryka, więc mamy rasizm. No i Isaiah wjeżdża na głowę Sama, że niby tarcza to głównie atrybut blondasów z niebieskimi oczami i że żaden szanujący się czarny nie powinien jej nosić. Ciężko to sobie przełożyć, ale spróbujmy zrobić symulację.
Może tak jakby kapitanem Unia Europejska był jakiś Niemiec i on by nosił ten tytuł przez 60 lat, a potem by tobie dał ten tytuł. Co na to twój pradziadek? Nie pasuje do twojego dziadka? To może kapitan ZSRR tu by bardziej pasował. W każdym razie, jak mówi Sam do Isaiah, żyjemy w nowym świecie i nie daj sobie wmówić, kim masz być. Uff, po ciężkich rozkminach serial daje nam odetchnąć na łódce Wilsonów, której ponoć nie da się naprawić. Sam, niczym ojciec chrzestny Don Corleone, dzwoni do wszystkich, którzy wiszą jego rodzinie przysługę, że nadeszła godzina zapłaty. I tak całe sąsiedztwo stawia się na klasyczny montaż wspólnej pracy i przy okazji dostajemy trochę serowych śmieszków. Myślicie, że Bucky zostanie szwagrem Sama? I trochę moralnych gadek z Buckym i siostrą. Dołóżcie do tego jeszcze świeżo wypieczone skrzydła z Wakandy, kolejny montaż z treningiem i bam! Sam jest już całkowicie przekonany, że ma być kapitanem. No niby ten odcinek był dłuższy i niby jasno zarysowali tę przemianę, ale w moim odczuciu jakoś tak za krótko to trwało. Można by te rozterki rozsmarować na trochę więcej odcinków. No może się za bardzo przypierdzielam, że sam widok Walkera, który niszczył obraz kapitana, rozpoczął proces przemiany. Dajcie znać w komentarzach, czy dla was to się trzyma kupy. A, i łódka, podobnie jak tarcza, zostają w rodzinie. A, jeszcze wspominając o wakandzkich skrzydłach. Zaczynam wyczuwać schemat. Zarówno tutaj, jak i w WandaVision pokazówki nowych strojów zostawione są na ostatni odcinek. Ciekawe, czy Loki dostanie super hiper nowy look. I jeszcze co do wakandzich skrzydeł, to teraz będziemy mieli skrzydła tego kapa, czyli kapitana Falcona. Jeśli chciałbyś wiedzieć więcej o kapitanie Falconie, tutaj na kartach w prawym górnym rogu wrzucam ci linka do naszego filmu dokumentalnego Kapitan Falcon i Stary Cap. Wracając do pokonanego Walkera, mamy solidne nawiązanie do Ironmana, czyli scena po napisach. Może nie jest jakaś mega, ale słyszymy łup, łup, łup i mamy tarczo zrób to sam. Myślę, że dostaniemy super test. Co jest mocniejsze, serum plus tarcza z garażu, czy brak serum i tarcza z vibranium? Czyli super big CGI fight o tytuł Kapitana Ameryki. Dobra, ale był jeszcze coś ciekawszego. Mega name drop. W sensie, że padło nazwisko. Po przesłuchaniu Walkera zgłasza się do niego pewna pani przedstawiająca się jako Valentina Allegra de Fontaine. Tutaj może być naprawdę ciekawie. Z tego, co mi się udało ustalić, ta pani w komiksach była związana z Shieldem, brytyjskim Shieldem, samym Nickiem Furym, ale też, co może nawet bardziej interesujące, sekretnie dołączyła do Hydry i została Madame Hydra. Bang! Za dużo info nie dostaliśmy, ale coś mi się zdaje, że szykuje się grubsza akcja i nowi złole. Może nawet poza samym serialem. Może Madame werbuje już przyszłych Thunderboltsów. Oto podejrzewałem generała Rossa, ale może jest to jakoś połączone. A może Madame pracuje dla Zemo, który jako członek Hydry werbuje swoją komiksową armię zła. Co o tym myślicie, Herosolanie?
Co do złoli i grubych akcji, moja teoria o tym, że Sharon to Power Broker, nadal może mieć sens. Mamy scenę, w której kontaktuje się z, tak mi się wydaje, Batrokiem, który później dostarcza nowe zabawki Karli Morgenthau. Co do Batroka, to trochę dziwna jest ta jego motywacja, że chce zabić Falcona. Zupełnie jakby coś zostało wycięte z pierwszych odcinków. Swoją drogą, podobnie jak Karli, zgodnie zresztą z tym, co mówił Torres o niej, schowała się. I to dosłownie, bo mało jej było w tym odcinku. Ze dwie sceny, w których jasno widzimy, że jest już uber terrorystką i szykuje akcję na finałowy odcinek. Trochę przewidywalnie i czarno-biało się zrobiło w tym wątku. I tu mamy kolejną rozkminę. Co się stanie z Karli? Według tańczącego Zemo jest tylko jedno wyjście. Zlikwidować Karli? Czy Sam lub Bucky będzie w stanie przemówić jej do rozsądku? Czy dostaniemy bum bam bim bam i do więzienia? Jak obstawiacie? Co do Zemo. No właśnie, Zemo. Ostatecznie złapany przez Bucky'ego pod memoriałem Sokovii. Jak dla mnie naprawdę świetna scena. Znaczy jasne było, że Bucky nie strzeli, ale kurde jakoś naprawdę spoko było pokazane, że psycha Bucky'ego jest już w dużo lepszym stanie. No i jeszcze tekst o tym, że można skreślić Zemo z notatniczka. Naprawdę wzruszające. Zemo ląduje w The Raft. No ciekaw jestem, czy w przyszłości będzie jakaś ucieczka i zobaczymy Thunderbolts. Wątek Bucky'ego i Sama został ładnie domknięty w symbolicznej scenie, gdzie chłopaki grzecznie dzielą się tarczą, grając nią w frisbee? I można odnieść wrażenie, że łączy ich już nie tylko wspólny kolega, ale ich własny bromance. Choć oczywiście żaden z nich się do tego nie przyzna. Herosolanie. Finał Falcona i Winter Soldiera już blisko. Został nam jeszcze jeden odcinek. Co dalej? Nie martw się, po prostu zostaw suba, a na pewno coś razem wymyślimy. Nie zapomnij zostawić nam łapczaka i komentarza. I najlepiej skomentuj jeszcze jakiś inny komentarz oprócz dawania swojego komentarza. Wtedy może ktoś też skomentuje twój komentarz i będziemy mieli ciekawe rozmowy, a Herosół będzie miał lepsze zasięgi i będą się pojawiali na filmie nowi ludzie i oni też może skomentują twój komentarz. W każdym razie dzięki za oglądanie, Herosolanie.